Wielkimi krokami zbliżają się wakacje, czas wolny od szkoły. Wiadomo, że w tej małej miejscowości Januszkowice Opacionka wiele dzieci w tym czasie nie ma co robić. Ten problem mógłby rozwiązać plac zabaw, który, jak już wiadomo, ma właśnie powstać w tym miejscu, w którym się znajdujemy, czyli na terenie Domu Ludowego w Januszkowicach. Plac zabaw byłby również atrakcją dla dzieci, których rodzice uczestniczą w przyjęciach weselnych, odbywających się właśnie tutaj, czyli w Domu Strażaka w Januszkowicach. Do chwili obecnej zostały podjęte spore starania w tym kierunku. Pomysłodawcą tego projektu jest sołtys Januszkowic, pan Bolesław Pieniądz. W realizację tego projektu zaangażowała się również jedna z miejscowych mam, pani Joanna Owsiak. Wstępnie wybrano już modele atrakcji tego placu zabaw. Uczestnicy projektu, jak oni działają lokalnie, podsunęli władzom samorządowym pomysł, aby przy tym placu zabaw powstała również siłownia polowa, z której mogłaby korzystać miejscowa młodzież. Ciągle jednak przeszkodą w realizacji tego pożytecznego projektu jest brak funduszy. Mamy nadzieję, że władze samorządowe nie pozostaną obojętne na postulaty osób pragnących powstania tego obiektu rekreacyjnego w Januszkowicach i w tym miejscu niedługo stanie plac zabaw i polowa siłownia.